Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy.
Adwent zbliża się już do końca. Nowenna rozpoczęta, a więc jesteśmy w tym ostatnim czasie przygotowania do Bożego Narodzenia. Dlatego nasza propozycja takich 3 dni, 3 rozważań i krótkich rad, jak dobrze przeżyć ten wyjątkowy czas. Wszystko będzie kręcić się dookoła hasła daj radę być. I pierwsze, daj radę być ze sobą. Zobaczcie, szkoła i inne obowiązki, które mamy na co dzień, powodują, że nie brakuje nam zazwyczaj różnych zajęć, które musimy wypełniać. No ale czas świąt, czas tego wolnego powoduje, że możemy odczuwać brak takich zewnętrznych zobowiązań, takich zewnętrznych przymusów. I co tu teraz zrobić? Zachęcamy Cię, żebyś znalazł w tym czasie trochę czasu dla siebie, ale nie dla siebie przed telewizorem, konsolą czy w jakikolwiek inny sposób, bo tam możesz siebie nie spotkać. Daj radę być ze sobą, to znaczy sam na sam. To jest ważne i trudne zadanie. Usłyszeliśmy przed chwilą fragment z pierwszego listu świętego Jana i powtarzają się tam dwa słowa: Bóg i miłość. Nie da się rozłączyć tych dwóch spraw. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Wzajemna miłość, która przejawia się przez troskę, zainteresowanie, poświęcenie czas, oddawanie swojego życia. I Bóg, który sam jest najczystszą miłością i tym, który tą miłością się dzieli. Nie da się ich odłączyć. Święty Jan Mówi z przekonaniem, że Bóg kochał ciebie najpierw, zanim jeszcze ty w ogóle byłeś gotów, mogłeś zdecydować cokolwiek. To jest niesamowite. Jestem przez Boga kochany, a więc też jestem dla Niego mega ważny, mega wartościowy. I to pokazują te święta. Bóg, Jezus schodzi na świat, rodzi się w stajence po to, żeby stać się Emanuelem, Bogiem z nami, Bogiem, który jest blisko, Bogiem, który nie mówi, albo nie tylko mówi, ale przede wszystkim robi. Pokazuje, jak bardzo Mu na nas zależy. W tym przejawia się miłość do nas, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale On sam nas umiłował i posłał swego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. A więc to hasło daj radę być ze sobą mówi o tym, że potrzebujemy chwilę posiedzieć, żeby w te dni dostrzec tą niesamowitą sprawę, tą niesamowitą miłość Boga do nas. Bóg chce się z nami spotkać. Jestem dla Niego ważny i ważne jest to wszystko, co we mnie siedzi. Ale zanim będę mógł z Nim o tym porozmawiać, zanim będę mógł to przedstawić na modlitwie, potrzebuję czasu, żeby posłuchać tego, co naprawdę jest dla mnie ważne. Zobacz, że ciągłe zabieganie, te zajęcia, czy po prostu słuchanie muzyki, granie, przeglądanie TikToka, to wszystko powoduje, że tak naprawdę mało jesteśmy sami ze sobą. A potrzebujemy tego, chociażby po to, żeby poukładać sobie myśli w głowie, po to, żeby zrobić rachunek sumienia albo zweryfikować, czy to, co robię, ma sens i tak dalej. Teraz pojawia się taka możliwość. Jest kilka dni, jest trochę więcej spokoju. Może to będzie jakiś dobry początek tego, żeby na co dzień dawać radę być ze sobą, żeby nie uciekać, ale słuchać.
No i wreszcie zrób coś dla siebie. Święta są takim czasem, że mamy dużo czasu. Proponujemy 10 minut dla siebie. To niewiele. Ustaw budzik na 10 minut, a te 10 minut poświęć dla siebie. Zrób sobie herbatę, wyłącz telefon, usiądź i zacznij myśleć. Może usłyszysz sąsiadów, którzy za ścianą jeszcze śpiewają kolędy. Może będziesz słyszał przejeżdżające ulicą samochody. Ale to nie przeszkadza. 10 minut zastanowienia nad sobą, nad tym, kim jesteś, co możesz w życiu zrobić. To niewiele, ale 10 minut naprawdę może zmienić twoje życie.
Popatrz. Mamy 3 dni świąt, a 10 minut jest ich niewielkim kawałkiem. Daj radę być ze sobą.